Witam wszystkie słuchaczki i wszystkich słuchaczy bardzo serdecznie i zapraszam w to słoneczne popołudnie, poniedziałek trzeciego marca, na nowy temat: niewyjaśnione fenomeny, które są fascynujące i zarazem budujące. To odcinek sto dziewięćdziesiąty dziewiąty i jedenasty w tym roku. Próbuję zrobić coś niekonwencjonalnego. Do tej pory tego jeszcze nie robiłem. Próbuję powiązać historię templariuszy, templariuszy, cystersów i zaginionego mnicha Cezariusa z Heisterbach. Heisterbach leży tutaj ode mnie około siedemnastu kilometrów. Dlaczego taka próba? Wielu szuka sensacji, należą do nich także niewyjaśnione, niesamowite zdarzenia historyczne. Sam trochę się interesuję historią, dlatego zdecydowałem się na ten temat, ale moja motywacja jest inna i chodzi mi o pewne zjawiska, których ty też możesz doświadczyć i które mają coś wspólnego z duchową, spirytualną energią. Wszyscy szukamy mocy, szukamy dobrej energii, szukamy miłości, szukamy tego, co nas przez życie w jakiś sposób niesie. Wtedy, gdy odkryjemy takie źródła, czujemy się lepiej, czujemy się komfortowo, jesteśmy szczęśliwsi, a jeśli jesteśmy chorzy, prawdopodobnie nastąpić może uzdrowienie naszych dolegliwości. Takie energie można osiągnąć nie tylko poprzez postawę, poprzez nastawienie, ale także w miejscach, w których energie te się po prostu skumulowały. Zostały tam pozostawione przez wielkich świętych, tych prawdziwych świętych, nie tych psychicznie chorych, ale także pozostawione w tych starych murach, tych wielkich kościołów, a nawet małych kapliczek, czyli tych obiektów sakralnych, ale także przez liczne modlitwy, które tam odmawiano i wysyłano do nieba na przestrzeni wieków. Wystarczy odwiedzić takie miejsce z konkretną intencją, z konkretnym zamiarem, a dzięki katalizatorowi pozytywnych oczekiwań, które przyniesiesz, przyciągniesz taką energię. Nie wykluczam, że w takich miejscach można, jak już powiedziałem, dzięki takiej postawie i przyciągnięciu tych energii po prostu wyzdrowieć. Wyłożone tam księgi z wpisami pątników, bo tak się Kościół nazywa, i podziękowania na tablicach, przeważnie marmurowych, które umieszczono na ścianach, a zna się to w szczególny sposób z tej kaplicy wotywnej w Częstochowie, potwierdzają tam właśnie przeżyte cuda. Polecam poczytać te wpisy tych osób, które doznały tam uzdrowienia. To prowadzi nas do cystersów, niezwykłego zakonu, którego pozostałości można jeszcze dzisiaj spotkać w postaci mnichów. Cysterci są znani jako wielcy uzdrawiacze, nazwijmy ich tak, jako wielcy naturalni lekarze. W ogrodzie ziołowym tego zakonu w Marienstadt, Westerwald, też nie tak daleko stąd, rośnie do dziś trzysta czterdzieści jeden roślin leczniczych, które można w tym ogrodzie podziwiać. A gdy już jesteśmy w Marienstadt, w kościele klasztornym, wydarzyły się także nieliczne cuda. Podobnie jak w innych kościołach cysterskich istnieje szczególny duch największego świętego cystersa, nie założyciela, ale największego cystersa Bernarda z Clairvaux, wielkiego teologa. Wczoraj odwiedziłem klasztor w Marienstadt, spodziewając się, że przeżyję tam coś wyjątkowego, naładuję baterię. Po nieco, pod nieco zachmurzonym niebem wszedłem na teren klasztoru.
I pomedytowałem w kościele klasztornym, który był prawie pusty. Nagle mogłem zaobserwować piękną grę świateł. Były to promienie, których w ogóle nie powinno tam być w tym miejscu. Udało mi się je uchwycić komórką. Były to energie, które się po prostu zwizualizowały w tym momencie. Można było to poczuć, można było poczuć wysoką zawartość energetyczną tych promieni. Ogarnęło mnie jakieś niesamowite, ale bardzo ładne, bardzo nawet cudowne uczucie, takie błogie. Tam spotkałem później postać mojego ulubionego świętego, świętego Antoniego, w formie rzeźby, w formie ołtarza mu poświęconego, a obok niego postać owego wielkiego świętego cystersa, a mianowicie Bernarda z Clairvaux. Marienstatt to szczególne miejsce mocy, być może portal do innego świata, czyli brama. Dlatego kumuluje się tam szczególnie silna energia uzdrawiająca, którą mogą odczuwać osoby wrażliwe. Kontakt z niebem jest tam znacznie łatwiejszy. Kiedy po czterdziestu minutach wyszedłem z kościoła klasztornego, niebo nagle stało się bezchmurne. I było ciepło jak w lecie, a był dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kiedy opuściłem ową magiczną dolinę i skierowałem się w stronę Westerburga, niebo pociemniało, zebrały się chmury i zaczął padać deszcz. Znowu wróciła szara, zimna zima. Było to niewątpliwe, niewątpliwie zjawisko niezwykłe w tej dolinie klasztornej. Niebo roześmiało się lub zareagowało na oczekiwanie wysokiej energii wibracyjnej. Zgodnie z zasadą lustra wysłało energię z powrotem. Kolejnym miejscem mocy jest wspomniane Heisterbach, siedemnaście kilometrów stąd. Heisterbach to także siedziba klasztoru cystersów była, bo ich tam już nie ma.
Znajduje się tam ogromny, piękny ogród, otoczony murem, ze stawem, z jakimś mauzoleum, jakimś cmentarzykiem, który ma być może, mieć może tysiąc lat, czyli tysiąc lat liczy sobie ten ogród i otoczony jest murem, który pochodzi z tej epoki i w ścianie tego muru znajdują się drzwi drewniane. Mówi się, że niejaki mnich Cezarius opuścił klasztor przez te drzwi w tym murze w jedenastym wieku, aby odpocząć na sąsiednej leśnej polanie. Tam zasnął. Kiedy wrócił do klasztoru, obecni tam mnisi, którzy nosili już inne habity, już go nie poznali. On też nie rozpoznał żadnego ze swoich kolegów i wszystko wydawało mu się bardzo dziwne, bowiem było w jakiś sposób inne. Nawet opat był mu jaki, jakąś osobą nieznaną. Wtedy przypomniano sobie, że w starej kronice zakonu cystersów na tym miejscu istnieje wzmianka o tym, że trzysta lat wcześniej zaginął mnich imieniem Cezariusz. Zdumienie mnichów i tego, który wrócił po takiej długiej wędrówce, musiało być ogromne. Wszyscy dzisiejsi przewodnicy, przewodnicy wycieczek z przyjemnością opowiadają tą historię, uważając ją jako piękną legendę przyciągającą turystów. Skonfrontowałem kilku przewodników z kilkoma krytycznymi pytaniami, na które nie potrafili odpowiedzieć. Na rozbieżności w pobożnej legendzie należy spojrzeć w szerszym kontekście i dodać kilka istotnych szczegółów. Ten kontekst nadaje opowieści poczucie prawdy. Mnich Cezariusz był teologiem i badaczem. Zajmował się zjawiskiem czasu, podobnie jak wiele wieków później Einstein. Być może już wtedy był na tropie teorii względności. Tak czy inaczej, prawdopodobnie Bóg dowiedział się o jego badaniach i chciał mu dać jakąś wiarygodną odpowiedź. Tę odpowiedź do dziś można przeczytać na wielkim kamieniu znajdującym się przed drzwiami w tym murze.
A mianowicie brzmi ta odpowiedź w następujący sposób. U Boga dzień, jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Dlatego niebo chciało przekazać mnichowi właśnie tą wiadomość, tą wiedzę, że czas jest względny i tak naprawdę nie odgrywa żadnej roli u Boga. Istnieją inne czynniki potwierdzające prawdziwość tej historii, jak na przykład ogromny olejny obraz w nowym kościele klasztornym, znajdującym się nieopodal, przedstawiający zniknięcie właśnie tego mnicha. Gdyby to była tylko legenda, Kościół nie zaprzątał sobie, nie zaprzątałby sobie głowy wykonaniem tak ogromnego tryptyku, bo to są trzy olejne obrazy obok siebie, który został wyeksponowany w świątyni, w tej nowej świątyni. Za inną wersją historii przemawia fakt, że klasztoru i kościoła już nie ma. Nawet nie ma ruin z klasztoru i kościoła, pozostała tylko kopuła, czyli ruina apsydy, czyli tej kopuły nad ołtarzem. Wyjaśnienie jest takie, że klasztor zmienił właściciela w epoce napoleońskiej, albo może później, i jeden z tych nowych właścicieli był tak sprytny, albo raczej głupi, i zniszczył kościół i klasztor, aby wykorzystać kamienie do budowy innych kościołów, może własnej willi, albo, jak się mówi, katedry, do budowy katedry w Kolonii. Ale historia jest niewiarygodna i niespójna, bo inne kościoły w tej okolicy, nawet tak stare jak ten i nie tak ważne jak ten, zachowały się. Nikt nie wpadł na pomysł, by te inne kościoły poddać jakiejkolwiek rozbiórce, by te kamienie z tych kościołów przeznaczyć na inne budowle. Dlaczego więc ten konkretny kościół cystersów w Heisterbach został zniszczony? Cystersi byli szczególnym zakonem i byli związani z templariuszami. Templariusze, tak wydaje mi się, był nawet ten zbrojny, zbrojne skrzydło tego, tego zakonu cystersów.
I był bardzo prężnym zakonem ten jeden i ten drugi. Ten wzrost templariuszy był możliwy między innymi dzięki zdecydowanemu wsparciu Bernarda z Clairvaux, mówi Florian Rübene w pracy, zdaje się, magisterskiej na temat Bernarda i kontrowersyjnego zakonu. To znaczy cystersi dzielili pewne tajemnice z templariuszami. Templariusze zostali później przez króla francuskiego we współpracy z tamtejszym ówczesnym papieżem po prostu zniszczeni, wyniszczeni. Wielki mistrz zakonu i inni towarzysze zostali spaleni na stosie w Paryżu. Dlatego, że byli za bogaci i posiadali za dużo, za dużo dóbr, ale także król się u nich zadłużył. Po prostu w taki sposób chciał się tych długów pozbyć. Pytanie pozostaje bez odpowiedzi, jeśli chodzi o zburzenie tego klasztoru i tego kościoła w Heisterbach, a zadałem je właśnie tym przewodnikom wycieczek i historykom. Klasztor po prostu zniknął. Nie widać nawet ścian fundamentowych. Tylko, jak już powiedziałem, ową kopułę, czyli, czyli ruinę tej apsydy. Tylko to, ten fakt, ta apsyda potwierdza, że kiedyś tam był duży, bardzo duży kościół. Moja hipoteza wyjaśniająca to, czego nie potrafili wyjaśnić historycy i ci, ci przewodnicy wycieczek, jest następująca. Dwunastoosobowe grupy cystersów wyruszały z kolejnych zakonów i tworzyły, czyli klasztorów, i tworzyły nowe siedziby. I między innymi taka grupa wyruszyła z Heisterbach, aby założyć nowy klasztor. Tym nowym klasztorem, który później powstał stamtąd, wychodząc, był ów klasztor Marienstadt, o którym wspomniałem. Niedaleko nawet znajduje się kaplica świętego Bernarda z Clairvaux, która wyznacza trasę mnichów. To znaczy ta kaplica, która jest pod wezwaniem wyjątkowego świętego w tym regionie, pokazuje, jak ci mnisi tam z Heisterbach do Marienstadt po prostu szli w tej dwunastoosobowej grupie.
Co więcej, zakon był w swoim czasie także tutaj w Heisterbach bardzo potężny i prężny. Było to po prostu przedsiębiorstwo, nie tylko handlowe, ale skupiało rzemieślników, którzy byli mnichami, czyli miało szczególne znaczenie w tym rejonie. Dlaczego wszystko tam zostało zrównane z ziemią? Przypuszczam, że zakon stał się zbyt potężny, ale być może odkryto tam coś wyjątkowego. Ogromny portal do innego wymiaru, który umożliwił podróże w czasie. Mówi się, że coś podobnego istnieje w katedrze w Chartres, Chartres we Francji, z którym z kolei też jest powiązany ów Bernard z Clairvaux. Kiedy wchodzę do tej świątyni, czyli do tej francuskiej Chartres, czuję się, jakbym wchodził do swojej duszy. Napisał słynny francuski malarz i rzeźbiarz Auguste Rodin. Ta katedra we Francji również miała, jak już powiedziałem, coś wspólnego z Bernardem z Clairvaux. Mnich Cezarius nie zniknął, to jest moja hipoteza, za drzwiami w murze otaczającym klasztor. Z najnowszych badań wynika, że drzwi w tym murze, ta furtka, bo tak to trzeba nazwać, powstały znacznie później. Mnich zniknął w kościele klasztornym, gdzie znajdował się ów portal. Ktoś był zainteresowany zamknięciem tego portalu później. W nowym kościele klasztornym, znajdującym się na takim pagórku dzisiaj, dwieście metrów dalej, znajduje się demoniczny obraz, który tutaj pokażę, który eksperci kojarzą z owym portalem. W każdym razie Kościół, czy ktokolwiek inny, bał się tego portalu, bo przypuszczał, że ów portal może prowadzić do innych cywilizacji albo umożliwić jakimś szatańskim, dem- demonicznym siłom przedostanie się do naszej rzeczywistości. Historia pozostaje więc tajemnicą. Uważam, że przez to zniszczyli ów kościół, zasypali ów portal, żeby powiedzmy się nie narażać na takie demoniczne siły. W każdym razie można stwierdzić, że mnich otrzymał wiarygodną odpowiedź za, na swoją ciekawość, na swoje badania dzięki wysłanym energiom. Niebo odpowiedziało. Faktem jest również to, co przemawia za tym portalem na miejscu tego starego kościoła klasztornego, że jeśli stanie się w tych ruinach, dokładnie pod środkiem tej kopuły, tej apsydy, można tam wyczuć jakiś rodzaj fal lub energii. Znam zresztą tutaj lekarza takiego całościowego, który zajmuje się tą medycyną, nie wiem jak się to po polsku nazywa, całościową. I on powiedział mi o tym, żebym tam stanął i spróbował wyczuć tę energię i rzeczywiście tak jest. On sam posyła tam nawet swoich pacjentów, żeby naładowali się tam pozytywną energią. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Ucieszę się z jakiegoś komentarza albo jakiegoś pytania, na które postaram się odpowiedzieć i zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek, mam nadzieję, za tydzień już w tak zwanym Wielkim Poście.